Szanowni Państwo, narasta problem finansów państwa. Ta sprawa jest bardzo poważna. Eksperci wskazują, że brakuje nam około trzydziestu miliardów złotych, jeżeli chodzi o wykonanie obecnego budżetu. Posłuchajcie, eksperci ostrzegają, że rząd musi znaleźć oszczędności na poziomie około trzydziestu miliardów złotych względem wydatków zaplanowanych w ustawie budżetowej. trzydzieści miliardów, a przecież mamy drugą połowę września. Gdzie oni chcą to znaleźć? Jak podają media, w sierpniu deficyt budżetowy względem lipca wyniósł piętnaście przecinek trzy miliarda złotych. To o jedną trzecią mniej niż średnio miesięcznie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ale jak zwracają uwagę analitycy banku P K O, niewystarczająco mniej, by budżet znalazł się na ścieżce realizacji całorocznego deficytu. W ujęciu rocznym, liczonym za ostatnie dwanaście miesięcy, deficyt sięgnął już dwustu dziewięćdziesięciu czterech miliardów złotych tylko w tym roku. Tylko w tym roku. To o pięć miliardów więcej niż przewiduje ustawa budżetowa. I jak wskazują analitycy, cięcia potrzebne są na wysokości trzydziestu miliardów złotych. No i skąd wziąć te oszczędności? Ja nie wiem.